Dzień dobry, nazywam się Sławek Rękas. Znajdujemy się w tym momencie w miejscowości Sokolniki. Jest to gmina Gorzyce, powiat tarnobrzeski, województwo podkarpackie. Uprawiamy kukurydzę z przeznaczeniem na ziarno. Systematycznie każdego roku zwiększamy areał. Uprawą kukurydzy zajmujemy się od 5 lat. Zaczęliśmy, wiadomo, na początek delikatnie 10, 20, 50, no i teraz już uprawiamy w zasadzie prawie 100 hektarów. W naszym rejonie dysponujemy mniej więcej glebami z zakresu czwarta, piąta, szósta klasa, na których to zbieramy średnio od 8, 10, nawet do 13 i 16 ton z hektara. Te lepsze odmiany naprawdę bardzo dobrze sypią, biorąc pod uwagę, że warunki pogodowe w tym roku nas w ogóle nie rozpieszczały, gdzie zasialiśmy w mega suszę, później długo nie było w zasadzie deszczu do wschodu, później deszczyk się pojawił, zaczęła kwitnąć, znowu nie było deszczu, także warunki były naprawdę dosyć niesprzyjające. Później w lecie, w lipcu trochę nam pomogło, ale summa summarum jesteśmy bardzo zadowoleni i odmiany naprawdę się sprawdziły. Dotychczas te odmiany, które już skosiliśmy, miały wilgotność około 24, 26, a nawet i 28. Warunki nie są najlepsze do zbioru, bo w zasadzie nie było mrozu, były 2 dni z mrozem. W tym roku pierwszy raz skorzystaliśmy z oferty kozackiej kukurydzy, zasialiśmy około 30 hektarów, jak również zasialiśmy poletka doświadczalne, na których chcieliśmy spróbować 15 różnych odmian. Wybraliśmy różne odmiany do naszych zasiewów. Chcieliśmy skorzystać z oferty FAO 210, 250, takie odmiany jak Jackpot i Premia, te wcześniejsze, jak również te późniejsze Trend 3015 i Evro. W tym roku zastosowaliśmy nawożenie takie, że tak powiem, rozdzielne. Oddzielnie podaliśmy potas, oddzielnie podaliśmy azot i oddzielnie podaliśmy fosfor. Potasu, sól potasowej zastosowaliśmy około 250-300 kg na hektar. Tyle samo też mocznika i w tak zwany podajnik przy siewie zastosowaliśmy fosforan i uważam to za idealne nawożenie. Można też zastosować wieloskładnik, ale w tym roku jednak podjęliśmy decyzję o zastosowaniu trzech różnych. Bardzo chciałem zachęcić wszystkich do spróbowania kozackiej kukurydzy. My w tym roku, tak jak mówiłem, spróbowaliśmy na około 30 hektarach plus poletko doświadczalne, ale w przyszłym roku zdecydowaliśmy się już całość zasiać w kozackiej. Mamy wybrane topowe odmiany. Myślę, że Jewro, Trend 3015 będą dominującą u nas odmianą i zachęcamy wszystkich, żeby spróbować, bo oferta jest bardzo ciekawa.
Cześć, nazywam się Mariusz Grądek, znajdujemy się w województwie warmińsko-mazurskim, w powiecie giżyckim, w gminie Ryn. Akurat znajdujemy się na plantacji kukurydzy Euro. Kozacką kukurydzę siejemy już drugi rok z rzędu. Kukurydza nie zawiodła nas, mimo suszy tegorocznej, tak jak w całym chyba kraju występowała. W tym roku mieliśmy zasiane odmiany na kiszonkę oraz ziarno, Jackpot, Trend 31, 11, 30, 15 i mieliśmy też sporo odmian testowych. Kukurydzę zaczęliśmy siać 11 maja, skończyliśmy 15, bo czekaliśmy, aż się ziemia nagrzeje na te około 12 stopni, bo jak ciepło jest, to dobry wigor jest startu i fajnie, fajnie to rośnie. Mimo niesprzyjających zimnej wiosny fajnie szybko wystartowała, z czego widać mamy ładną kolbę, fajne szerokie liście, gruba łodyga. Mimo suszy tegorocznej fajnie urosła. Polecam spróbować kozacką kukurydzę. My w swoim gospodarstwie w przyszłym roku planujemy zwiększyć areał tej kukurydzy, bo naprawdę jest dużo masy, fajna kolba, dużo jest energii, skrobi. No i nasiona są w bardzo przystępnych cenach w porównaniu do zachodnich konkurencyjnych firm.
Witam, nazywam się Jarosław Bazydło, znajdujemy się w miejscowości Biedrzyce Koziegłowy, gmina Sypniewo. Aktualnie jesteśmy na plantacji odmiany Jackpot. Kolejny rok sieję odmiany z kozackiej kukurydzy ziarnowej, jak i kiszonkowe. Jak widać, mimo trudnej pogody, bardzo nas susza gnębiła cały rok. Kolby są do końca wyziarnione, ładnie oddają już wodę. Myślę, że w najbliższych dniach, tygodniach będzie zbiór. Polecam bardzo odmiany z kozackiej kukurydzy, bo naprawdę warto zainwestować i zbierać duże plony. Ja na pewno w następnym roku będę siał wyłącznie kozacką kukurydzę.
Nazywam się Łukasz Grzegorczyk, znajdujemy się w miejscowości Wykrot, gmina Myszyniec. Już po raz drugi sieję kozacką kukurydzę. Znajdujemy się na plantacji kukurydzy, jest to pakiet kiszonkowy. Są to odmiany Jewro 3111 i 3015. Kukurydza siana była 27 maja, także późno. Niemniej jednak zawsze opieramy się o sugestie doradców z firmy Mais, żeby ziemia była odpowiednio wygrzana dla tej kukurydzy, dlatego tak późny siew. Pomimo tego, że dzisiaj jest 5 październik, roślina zachowuje cały czas wigor. Jesteśmy w dniu zbierania kukurydzy. Oprócz tego w naszym gospodarstwie już drugi rok są wysiewane odmiany testowe, które sobie bardzo dobrze poradziły. Mam nadzieję, że znajdą się one w katalogu i szczerze wszystkim polecam. W tym roku aura niestety nas nie oszczędzała. Kukurydza była narażona na bardzo długie okresy suszy. Bardzo to stresowało naszą roślinę.
Niemniej jednak ja stwierdzam, że tego po tych roślinach nie widać. Zachowują cały czas witalność, roślina przede wszystkim się nie skręcała i co jest dla mnie najważniejsze, każda roślina, każda łodyga wydała kolbę. Jesteśmy tutaj na stanowisku, które jest może nieco lepsze. Roślina dochodzi do 4 metrów. Niemniej jednak gleby w naszym rejonie są bardzo różne. Znajdujemy się na polu, które jest bardzo różne. Możemy przejść dalej, gdzie rośliny będą niższe. Niemniej jednak gwarantuję Państwu, że na każdej roślinie znajdziemy kolbę. Jeżeli chodzi o profil naszego gospodarstwa, no to jesteśmy gospodarstwem mlecznym, więc najbardziej zależy nam na skrobi. I tutaj bardzo podoba mi się to, że w tych roślinach stosunek skrobi do masy zielonki jest bardzo wysoki, co potwierdziły zeszłoroczne badania kiszonki kukurydzy gotowej. Doradca żywieniowy stwierdził, żeby już nie zmieniać na nic innego, ponieważ kukurydza, jak sam stwierdził, osiągnęła parametry znakomite. W tamtym roku w regionie można powiedzieć, że byłem pionierem, jeżeli chodzi o zasiew kukurydzy kozackiej. W tym roku kilku znajomych sąsiadów skusiło się na tą kukurydzę. Na polach już rzeczywiście zaroiło się od tabliczek kozacka kukurydza. Wszyscy mamy te same spostrzeżenia. Kukurydza mega odporna na suszę i kukurydza, która jest uczciwa, jeżeli chodzi o stosunek zielonej masy do kolby, bo musimy wiedzieć o tym, że najważniejsze, co jest dla naszego gospodarstwa mlecznego, to skrobia zawarta w ziarniakach kukurydzy. I faktycznie nie jest to tylko slogan reklamowy, na pryzmie jest żółto od ziarna. Na co jeszcze należy zwrócić uwagę? Kolba jest, uwierzcie mi Państwo, bardzo ciężka. Można ją przełamać. Co charakteryzuje tą kukurydzę? Bardzo cienka osadka. Jeżeli liczymy ziarniaki, chodziliśmy po różnych polach, jest od 16 do 20 ziaren. Także ten stosunek ciężkości kolby i ilości skrobi, która wyprodukuje jedna łodyga, jest naprawdę znakomity. Jak mogą Państwo zauważyć, moje słowa mają swoje przełożenie na pryzmie. W zielonce widać dobrze rozdrobnione ziarniaki. Jest to stosunek, myślę, że ziarna do zielonej masy bardzo dobry. Kukurydza zachowała swój wigor, jest jeszcze zielona pomimo 5 października. Chciałbym wszystkim polecić kukurydzę z hodowli Mais Kozacka Kukurydza. W następnym roku będę obsiewał swoje pola tylko tym materiałem. Mało tego, zamierzam zwiększyć swoją powierzchnię zasiewów kukurydzy.
Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się na terenie województwa mazowieckiego, powiat miński, gmina Cegłów. Aktualnie jesteśmy na plantacji kukurydzy z hodowli mais, dokładnie odmiana 3015. Jest to odmiana głównie kiszonkarska. Rośliny bardzo wysokie, bardzo szerokie, grube liście oraz piękna kolba, dobrze zaziarniona. Mimo suszy w tym sezonie bardzo dobrze się utrzymała. Mamy początek października, a kukurydza nadal jest jeszcze zielona. Polecam tą odmianę, polecam odmiany z hodowli Kozacka Kukurydza. Rozsądna cena, bardzo wysoka jakość.
Witam Was serdecznie w powiecie mińskim, w województwie mazowieckim, w gminie Latowicz. Jesteście w tej chwili na polu kukurydzy z hodowli mais, a dokładnie odmiany Trend. Jest to odmiana o VO 290. Roślina jest średnio wysoka, bardzo mocno ulistniona, kolba jest dosyć duża i kolby są umieszczone dosyć wysoko. Mimo suszy, która nawiedziła nas w tym roku, rośliny są nadal zielone, dlatego też polecam bardzo serdecznie odmiany z kozackiej kukurydzy wszystkim rolnikom. Jest to świetny stosunek jakości do ceny. Pozdrawiam serdecznie.
Cześć, dzień dobry, z tej strony Wielogórski Dawid. Znajdujemy się w województwie łódzkim, w powiecie sieradzkim, gmina Sieradz, miejscowość Michów. Jak widać za mną, aktualnie znajdujemy się na świeżo otwartej pryzmie z tegorocznych zbiorów. Tu akurat są cztery odmiany z kozackiej kukurydzy: Trend 3015, 3111 i Euro. Jak sami wiecie, przynajmniej u nas w naszej okolicy rok nie był łatwy dla kukurydzy. Jeśli chodzi o ziarno, no to jest mega, nie? Mogę sobie przedstawić. Mega dużo, dużo skrobi, a co za tym idzie, duża ilość energii w paszy. No jeśli chodzi o mnie, to chciałbym kontynuować współpracę z kozacką kukurydzą na przyszły sezon, no i na wiele sezonów, tak myślę. A jeśli chodzi o innych rolników, to chciałbym serdecznie polecić tą kozacką kukurydzę, bo naprawdę robi robotę, jeśli chodzi o kiszonkę.
Dzień dobry, nazywam się Radosław Moczulski, miejscowość Żery Pilaki, gmina Grodzisk, województwo podlaskie.
W tym roku po raz pierwszy zasieliśmy kozacką kukurydzę w 80% naszej uprawy. Odmiana Jewro, DMS 3111, DMS 3015. Pomimo zimnej wiosny kukurydza poradziła u nas sobie bardzo dobrze. Potem nam zabrakło wody na polach, a z tego co była kukurydza posiana, to była szósta klasa ziemi nawet. I poradziła sobie na tej ziemi. Wysokość rośliny to była około 3,5-3,80. W naszym gospodarstwie zajmujemy się przede wszystkim produkcją zwierzęcą, produkcja roślinna oraz usługi rolnicze. Prowadzimy zbiór kukurydzy na kiszonkę oraz zbiór traw przyczepą samozbierającą. Jeździmy bardzo dużo po terenie, kosimy kukurydzy w obrębie 50 km od naszej miejscowości. Bardzo dużo ludzi interesuje się tą kukurydzą. Mamy w sieczkarni zamontowane tabliczkę kozacka kukurydza i każdy się pyta, co to jest, bo nikt nie wierzy, że jest taka kukurydza z Ukrainy. Z tego co zauważyłem, jak jeździmy po klientach, zbieramy kukurydzę na kiszonkę. U klientów jeździmy w innych hodowlach polskich i zachodnich. Zauważyliśmy bardzo dużo różnicę według naszego gospodarstwa a klientów. W naszym gospodarstwie sieczkarnia miała przy czym robić w 4,5 do 5 km na godzinę w 6 rzędach, a u klientów jeździliśmy 8-9 km na godzinę. To, co zauważyłem, jak jeździmy tam po klientach, to u nas około 50-60% w pryzmie to jest ziarno, a u klientów to nie wiem, czy około 40 wyjdzie tego ziarna.
Polecam kozacką kukurydzę wszystkim rolnikom. My w przyszłym roku w swoim gospodarstwie obsiejemy wszystkie pola.
Dzień dobry, nazywam się Michał Michałowski, znajdujemy się na polu kukurydzy w województwie wielkopolskim, gmina Gostyń. Chcę zaznaczyć, że pierwszy raz w tym roku siałem kozacką kukurydzę, bardzo ją polecam. Pomimo warunków w tym roku, jakie wystąpiły, głębokiej suszy, poradziła sobie nieźle. Wilgotność jest na poziomie 25. Przypominam, że jest dzisiaj 11 października. No i zaczynamy zbiór. Odmiany wysiane to Jackpot, Unity, Premia, Trend, Splaw. Jak widzimy, kolby w tym roku są bardzo dorodne. Na tle okolicznych odmian zachodnich i polskich kozacka kukurydza wypadła naprawdę dobrze, pomimo tegorocznej suszy i wiosennych niskich temperatur. Zebraliśmy od 10 do 12,5 tony i przy tej cenie zakupu nasion w porównaniu z innymi firmami bardzo polecam kozacką kukurydzę.
Witam, znajdujemy się w Wielkopolsce, powiat Gostyń, gmina Krobia. W naszym gospodarstwie kukurydza jest uprawiana od ponad 20 lat. Pracujemy na gospodarstwie o powierzchni 50 hektarów, w którym struktura zasiewów wynosi w tym roku 20 hektarów, z czego 11 przeznaczyliśmy na kiszonkę dla naszego bydła i 9 hektarów na ziarno. W tym roku wspólnie z doradcą z firmy Mais dobraliśmy dwie odmiany, a mianowicie Jewro i DMS 3111. Na kiszonkę wysialiśmy obsadę 78 tysięcy roślin, natomiast na ziarno 75. W tym roku przy takiej suszy kukurydze poradziły sobie bardzo fajnie, pomimo bardzo zimnej wiosny, bardzo ciężkich wschodów. Pogoda wskazywała, że pogoda będzie coraz lepsza, coraz cieplejsze temperatury, natomiast w rzeczywistości wyszło to zupełnie inaczej. Kukurydza strasznie się męczyła, było mega ciężko, aczkolwiek gdy już ciepło przyszło, to wyruszyła w górę. Myślę, że jesteśmy bardzo zadowoleni z tych odmian, ponieważ miały bardzo długą łodygę, bardzo grubą łodygę i szerokie liścia. A o kolbie to już w ogóle nie wspominając, co widać na załączonej za mną pryzmie. I myślę, że te odmiany są bardzo fajne i zagoszczą u nas w przyszłym roku. Tak jak na początku naszej znajomości przedstawiciel powiedział mi, że pryzma będzie żółta od ziarna, tak też słowa dotrzymał i udało się taki cel osiągnąć. Także jesteśmy bardzo zadowoleni i polecamy te odmiany na takie suche lata.